Odziedziczyłeś kolekcję monet lub posiadasz numizmaty, które mogą mieć wartość kolekcjonerską lub historyczną? Sklep numizmatyczny Mieszko w Końskich przy ulicy Warszawskiej 1 to miejsce dla Ciebie. Tutaj możesz liczyć na profesjonalną i darmową wycenę. Numizmat to też dobry prezent dla pasjonata tej dziedziny. Kontakt telefoniczny 575 676 918.
Zdjęcie, które wykonane zostało przed dziesiątkami laty, przywołuje nam wspomnienia, przywołuje miejsca, przywołuje obrazy, osoby, które kiedyś żyły razem z nami, bądź przywołuje wspomnienia, które może gdzieś zatarły się w naszej pamięci.
W czwartek w godzinach popołudniowych w Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Końskie miał miejsce wernisaż wystawy Końskie w obiektywie. Uczestnicy mogli obejrzeć dawne fotografie prezentujące nasze miasto w zestawieniu z współczesnymi zdjęciami. Wydarzenie cieszyło się sporym zainteresowaniem.
Organizatorem tego wydarzenia jest Biblioteka i oddział PTTK w Końskich. Wystawa jest taką formą promocji publikacji, która ukazała się pod naszym szyldem. Była to publikacja Końskie w obiektywie, która wyszła w listopadzie ubiegłego roku. Ona zawiera 50 par fotografii właśnie ilustrujących zdjęcia, ilustrujących Końskie sprzed lat i współcześnie.
Chciałem dzisiaj zaprezentować publikację Końskie w obiektywie, która wygląda ładnie. Może w dłoniach to wygląda nie jakoś gruba księga, jak zarys dziejów czy coś tego, ale nie taki był zamiar. Chcieliśmy w tej książce uchwycić Końskie, które przeminęło na starej fotografii, a które znajduje się, obiekty, jakie wyglądają dzisiaj.
Sporo zdjęć można też było obejrzeć w bibliotece podczas wernisażu. Fotografie nie miały być artystyczne, tylko dokumentalne. Przedstawiały one budynki, ulice i miejsca, które mijamy na co dzień podczas spacerów w Końskich. Współczesne zdjęcia powstały w minionym roku rękami wielu osób, nie tylko profesjonalistów.
W Końskich, jak widać, jest liczne środowisko tych, którzy nie tylko kochają fotografię jako sztukę zatrzymywania w czasie pewnych obrazów, ale też kochają Końskie. To się da połączyć i myślę, że to środowisko jest szczególnie liczne właśnie w naszym mieście i chciałbym przywołać, bo nazwiska już tu padały, że pierwszym takim instytucjonalnym zespołem ludzi, którzy poświęcali swój czas, swoje talenty na zatrzymywanie w czasie, na zbieranie informacji, również fotograficznych o Starych Końskich, był klub Atut.
Najstarsze zdjęcia pochodzą ze zbiorów historycznych. Większość pochodzi z XX wieku, ale można też znaleźć starsze dzieła.
Stare zdjęcia pochodzą z różnych kolekcji. Wśród najstarszych są to zdjęcia Józefa Grodzickiego, który posiadał kiedyś swoje atelier w Radomiu, a tutaj z końcem XIX wieku wykonał zdjęcia piękne, ilustrujące nasz zespół pałacowo-parkowy. Zdjęcia te udostępnił nam Bartosz Szymusik.
Ale również nasi depozytariusze Krzysztof Woźniak, Ryszard Cichoński udostępnili swoje fotografie. Perełką okazała się wschodnie skrzydło pałacowe, które definitywnie zilustrowane jest jako stajnie, czyli rzeczywiście dowodzi temu, że kiedyś było ono wykorzystywane na cele gospodarcze.
Wiele osób przybyło, aby obejrzeć zdjęcia, które przedstawiają zmiany, jakie zaszły w Końskich na przestrzeni lat. W trakcie wydarzenia w Bibliotecznej Galerii emitowany był film z 2011 roku prezentujący stare fotografie z miasta. Wystawę będzie można oglądać do końca kwietnia bieżącego roku w godzinach otwarcia jednostki.